Czas nam się kończy. Musimy znaleźć kryształowy sarkofag i zniszczyć złą istotę, zanim Perykles dostanie go w swój brudny dziobek.
Spokojnie. Najpierw musimy ich powstrzymać, żeby nie zrobili nic złego mamie i naszym sąsiadom.
No tak, musimy ocalić kryształowych zdrojowiczów.
Wiesz co, Kudłaty? Chyba się raczej mówi zdrojowian.
Zdrojowian? To nie brzmi dobrze.
Ja bym powiedział zdrojowitów.
Nieważne, trzeba ich ocalić.
Jak? Tu jest 200 uzbrojonych Krickstafabotów, a nas jest tylko 5.
Plus kilka tysięcy kryształowych zdrojowiczów, witów w kajdanach. Po prostu wielkie, niebezpieczne pole walki i tyle.
Kudłaty, genialnie!
Co? Jak to? Nawet nie wiem, co powiedziałem. O!
To jedno wielkie, niebezpieczne pole walki. Załoga, my rozdajemy karty. Ten tunel jest korytem rzeki Kryształowej. Mogę przejechać wehikułem tajemnic tędy. Jeśli wzniecimy powstanie wśród uwięzionych mieszkańców i połączymy to z atakiem wehikułu tajemnic...
To mamy jakieś szanse.
Fred, o co chodzi?
Daphne, nie chcę marnować ani chwili dłużej. Wiem, ile to warte, ile dla mnie znaczysz. Chcę ci powiedzieć, gdybyśmy mieli nie wyjść z tego cało...
Fred, nie, ja...
Daphne, daj, chcę to powiedzieć. Kocham cię, Daphne Blake. Jesteś moją dziewczyną na zawsze. Nigdy nie umiałem ci powiedzieć. Nie idzie mi zbyt dobrze okazywanie emocji i...
Nie, Fred, cicho. Jesteś wspaniały. To wszystko moja wina. Za bardzo na ciebie naciskałam. To nie było fair. Przepraszam. Zawsze byłeś taki cudowny.
Załoga, niech ktoś do nich zejdzie, rozpuści wici i rozpocznie powstanie.
Spoko, ja się zgłaszam.
Co? Pójdziesz?
Tak, pójdę. Tylko co to za przedziwne uczucie łaskoczące w żołądku?
Odwaga?
Odwaga! <laughs> Kto by powiedział? Ale fajnie!
Pójdę z tobą. Tam, gdzie Kudłaty, tam i Scooby.
O, a, a, u.